Witam bardzo serdecznie w kolejnym e, odcinku. E, jak widać, mysoskoczki e, już dostali e, mm, kołowrotek oraz też taki podest, taki podeścik dostali. E, dostali podeścik. E, szaleją na tym kołowrotku, jak widać, o sobie biegają. Zobacz, proszę Państwa zobaczyć. Oczywiście to nie jest typowe jeszcze dla nich, e, e, typowa klatka dla nich, e, bo będą mieli e, e, jeszcze e, e, inne e, inne będą mieli. To jest tylko takie przejściowe jeszcze na razie. E, Ale już w trakcie budowy, jak wspomniałem przedtem, tak będzie, będzie prezentowało, jest dosyć duże. Ale to jeszcze nie wszystko, też zakupiłem dla chomików syryjskich domek. Jak widać, już mają dosyć, mają co tu ten. Jeszcze przyjdą inne akcesorie, ale to też przyjdzie niebawem. Na razie po, wszystko po kolei, jak to mówią. Warszawy od razu też nie, nie zbudowali. Zakupiłem też takie, o, takie regały. Trzy regały o średnicy osiemdziesiąt długość, czyli jedna taka, jedna taka tu ma, jedna taka półka powiedzmy, ma średnica osiemdziesiąt, wysokość jest trzydzieści i szerokość jest e, e, trzydzieści pięć. E, będą tu budowane coś na podobę wszystkie klatek, które mam klatki e, Aquaterraria ze zasuwanymi drzwiczkami. E, Będą sobie tu właśnie takie tło mieć, tło, poidełka, będą mieli wszystkie na zewnątrz, też mm, przyjdzie taki czas. Być może będą mieli oświetlenie, ale jeszcze tego też nie wiem. Też może przyjdzie to jakiś, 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 też jakiś okres przyjdzie to, bo wszystko żeby było, żeby zakupić to, czym chciał, to by mi skończył pieniędzy zabrakło. Ale będzie mieli właśnie, będą oświetlenia, będą, będą mieli też tło, tło tu mam światło, bo to mi, tu mi ostatnio, tu Pepa i Tizio nie mają oświetlenia, bo mi przygryźli kabel. Dobrze, że było, nie było pod prądem, że im się nic, nic nie stało. E, dobra, ale to pomijmy to. Też e, zakupiłem e, dla nich, e, jak widać, e, karmę. E, to co zawsze. E, ym, to tu zawsze. E, miksera. Mamy tu słonecznik, e, mm, jakiś tam mm, kukurydza, e, lniany, e, później mm, e, za chwilę wam wyślę dokładnie, z czego to było. Mm, e, pokażę wam. E, I jeszcze w dodatku do tego, jak zawsze, e, mieszam, mieszam te wszystkie ziarna, mieszam e, ze, z, z tymi e, liściami, e, ziołami różnymi, aby po prostu mieli e, rozmaiconą dietę, jak to mówią. E, oczywiście, no, z, oczywiście jak zwykle e, świeże warzywa, marchewka, e, kapustka, e, jabłuszko, e, liście kalafioru, e, no i rozmaite warzyw, warzywka, świeże oczywiście, e, ze pewnego źródła, e, które e, biorę od, od e, już długo, długo, e, nie tylko dla, e, dla moich podopiecznych, ale też także dla siebie. I wiem, że e, są pewnych źródeł, e, nie, nie mają żadnych e, szkodliwych e, substancji, które by mogliby oczywiście zaszkodzić e, e, chomiczkom, e, czy to mysoskoczkom, czy też e, e, szczurkom.
No to by byłoby na tyle. E, oczywiście zapraszam do pozostawienia łapki w górę e, i, i do oglądania e, drugiej części, a druga część będzie w tym samym odcinku, ale już po krótkiej przerwie. A więc zapraszam serdecznie i pozdrawiam serdecznie Przemek z Grudziądza, PRZEMOO i moje gryzonie. Oczywiście nie zapomnijcie pozostawić łapki w górę oraz o subskrypcję mojego kanału, aby być ze mną na bieżąco, więc pozdrawiam serdecznie. Do zobaczenia w następnym odcinku. No i właśnie taki e, też prezent e, e, kupiłem. Takie e, kolba marchew z rozma rozmarynem, papryka e, ze szpinakiem, e, taka kolbka była, e, e, później jeszcze jedna ma marchew rozmarynem, są dwie takie, e, karma e, pół kilo, e, właśnie taką, co mi już zabrakło, taką samą kupiłem, e, co używam, czyli tam są typowa dla e, dla e, chomików. Taka właśnie jest tu e, mączniaki, tu są orze, e, e, no, tak, orzechy, e, pestki dyni, e, słonecznik i tak dalej, tam dalej. No i do tego było e, przy zakupie każdego karmy pół kilo, e, taki jeszcze kolbka. E, tutaj też takie dwie kolbki, jak widać, e, specjalnie dla chomika. Naturalne i jest pyszne, z naturalnego, z naturalnych wszystko. E, I tu e, ziele konopi, konopi e, włóknistej, kwiat kocanki, liście po, porzeczki i e, babka lacynowa. E, takim ładnie zapakowane, zapakowane e, w takim, takim zapakowanie. A więc przechodzimy dalej oczywiście.